Bo my też dotknęliśmy tego problemu i tej ciekawości, bo to też jest wspaniałe, tej różnorodności, prawda, że dzisiaj to i wiek, i doświadczenia, i inne oczekiwania, i inny rynek pracy, prawda, i to też wpływa na tą rolę lidera, że siłą rzeczy on też musi ewoluować.
Tak. Tak. Nawet styl poznawczy, nawet ograniczenia. Nagle się okazuje, że w spektrach różnych trudności mentalnych, poznawczych, to nie jest tak zero-jedynkowe, że są osoby zdrowe i niezdrowe, że mogą mieć pewne predyspozycje, że nagle najnowsze badania nad ADHD pokazują, że jeżeli gdzieś w zespole ma być ktoś prawdziwie twórczy, to trzeba wręcz szukać ludzi z ADHD. Prawda? Więc to jest wszystko kwestia takiej wiedzy i kompetencji i tworzenia kryteriów i przestrzeni dla różnorodności w bardzo wielu różnych zakresach. I płci, i wieku, i kraju pochodzenia, i orientacji życiowej, i seksualnej. Jeżeli to jest widoczne na zewnątrz, to też jednak jest ważne, żeby organizacja pokazywała, że jest otwarta, a z drugiej strony, żeby to było stopniowo realizowane, żeby to było, jeżeli wchłaniamy i zarządzamy różnorodnością już w zakresie czynnika A, B, C, są pewne wskaźniki, czynniki stopnia różnorodności. Wprowadzamy jeszcze kolejne kryterium.